Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l, Same Krafty Marcin i Seba Pener, Browar Harpagan. Spotykamy się na premierze y, kolejnego, kolejnych dwóch piw z projektu Wild Grodziskie.
No i premiery twojej.
No to o tym będzie chyba oddzielny materiał.
No to właśnie jest twoja premiera, a, a, to, a to wyszło spontaniczna premiera.
Spontaniczne, tak jest.
Zastanawia mnie to, bo rozmawialiśmy o projekcie Dziki Grodzisz oczywiście na święcie Piwa Grodziskiego, które miało miejsce trzeci tydzień czerwca. A okazuje się, że projekt żyje dalej i mamy koniec wakacji, sierpień i dwa nowe piwa. O co chodzi?
No, pro, pro, projekt, tak jak, tak jak, tak jak mówiłem na, na pierwszym materiale, e, jest całkiem spontaniczny, to znaczy jakby każdy gdzie, gdzieś tam e, może to zrobić, zgłosić się, a że, a że chłopaki wiedzieli,
Chłonął.
A.
że, że jakby jadą na, na, na premierę, to mówią, a słuchaj, no akurat Dzikie Grodzisze mamy. Ja mówię, no to dawaj, premierujemy, premierujemy tu. I, i to jest właśnie ten, ten taki spontan.
Ale czy to nie było tak, że one miały być gotowe na czerwiec?
Nie.
Nie, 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 nie.
Mhm.
Te piwa były gotowe wcześniej, ale one miały być gotowe na Beer Geek Madness, ale w związku z zawirowaniami za mało tego piwa mieliśmy.
Na marzec czy kwiecień?
Tak, i ono
Tak, tak, tak. No ale wiesz, przy bretach to y, czas gra na korzyść.
Tak, jasne.
na korzyść. I, i ten, i one sobie czekały na okazję, no i okazja się nadarzyła i
Super, powiedzmy, co to w ogóle jest. Są dwa dzikie grodzisze.
tak jest. To, to jest, znaczy jest troszeczkę mocniejszy grodzisz, bo wychodziliśmy od dziesięciu,
Z czym?
Imperialny.
e, ale, przy, ale po to, że, że, że i, i od początku miały być brety i wiedzieliśmy, że no, może być za wytrawnie i, i zbyt e, wodnicie, więc y, były ciut mocniejsze piwo bazowe, no potem dodane brety i tutaj mamy dwa dodatki smakowe.
Mhm.
W jednym jest papryka chipotle, w drugim wędzone gruszki i wędzone jabłuszka.
Chipotle też jest wędzone, jak co.
No tak.
Tak, tak, no ta papryka też jest wędzona, oczywiście tak, to tam tematycznie pasuje do...
Mhm.
do, do, do.
Czyli imperialny mówisz, Marcin, czyli dziesiątka.
No dziesiątka, tak, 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 dziesiątka.
Mhm. Jak oceniasz? Bo jednak y, chyba nie brałeś udziału w ważeniu.
Nie, nie, oczywiście, że nie. To, to jest, tak jak mówiłem, no brałem udział tylko w jednym, a, a reszta projektów, no może jeszcze będę brał kiedyś, będę, może będę brał udział jeszcze kiedyś w czymś, nie wykluczam tego, natomiast to się toczy już własnym życiem
Mhm. Już się toczy, toczy się własnym... O, to super. Mhm.
To już jest magnetyzm Marcina i jego projektu.
dalej. <laughs> Tak, także, także, <laughs> także jedni chcą, drudzy nie chcą, no to jakby to już jest spontanicznie, tak jak mówię.
Nie każdy chce dołączyć.
Słowo o tych piwach, jak?
Więc tutaj akurat w szkle mamy z owocami, więc no fajne połączenie, ja lubię kompot świąt, świąteczny, połączenie właśnie takiego kompotu świątecznego z lekką nutą lambiczną, taką znaną nawet powiedziałbym z, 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 lam, z lambików belgijskich, bo tu jest po prostu Brettanomyces
No tak, brety
Mm.
bruxellensis, więc no jakby wszystko jest. Jest lekka kwaskowość, ale nie, nie przesadzona, ona, ona tylko tak do, do, dopełnia. No i wędzonka jest podwyższona oczywiście przez, przez wędzoność owoców, tak.
przez owoce wędzone.
Także od słodu tutaj, no powiedzmy średnio, ale od tych z kolei, no na, na pierwszy niuch to bym powiedział, że to jest jakiś wędzony lambik. No.
Dla mnie też jest tam odrobina octowości na samym końcu, taka delikatna, delik jest,
No. Natomiast
Nie!
tak, ale
jest
Octowość?
taka
kwaśność
Octowość?
delikatna, taka, taka
taka, ale taka lambiczna właśnie,
O kurczę, ja te, tego się nie
właśnie, tak, tak, taka, taka,
taka,
doszukałem.
taka, taka przyjemna.
tak, tak. No.
Znaczy kwasowość na pewno jest,
Że nie,
Jest, jest kwasowość, tak, tak.
ale ocet?
dla mnie, ale tego nie traktujmy, bo wiesz, nie traktujmy tego, że ocet przy, przy, przegina piwo, tylko on tam delikatnie właśnie jest tak o ciupeńkę, pod tą kwaśnością.
Okej. Ale Pener powiedział, że jeszcze więcej byś dodał tych owoców, żeby bardziej to w susz poszło.
A to, ale ja, jest, ja jestem psychofanem kompotu wigilijnego i dla mnie jest zawsze za mało wędzonego. No tutaj musiałem się hamować, zdecydowanie.
No, no jeszcze mogłeś śliwki dać, to by było jeszcze trzy, nie? To...
Tak, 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 nie, to nie.
No prawdziwe, nie no.
Ale, ale piwo dzięki temu jest naprawdę bardzo rześkie.
Tak,
Nie, jest bardzo letnie, jest bardzo fajnie.
Jest super.
nie jest.
Właśnie nie jest
Mm.
Tak, tak.
zimowe, tylko jest letnie.
No, no to powiedzmy, że to jest naprawdę bardzo udan, udana wersja Dzikiego Grodzisza, natomiast też słowo powiedzmy o tym chipotle. Yy, Marcinie?
No, dla mnie przede wszystkim no, jest oczywiście od, od, od razu w aromacie jest papryka, ale yy, dla mnie tam jest bardzo dużo umami takiego, bo to jest suszona papryka, jak i suszony pomidor, wszystkie te takie rzeczy yy, da, dają właśnie yy,
Mhm.
Pełność
taką,
No i
smaku, taką wiesz.
taką, taką właśnie taki smak umami.
ja tam, to ja zdradzę taki
Yy,
Mhm.
ten, ja nie dałem tam samej papryki, tylko przygotowuję taki sosik z tego i tam jest odrobina soli, ta mineralność się stamtąd pojawia, tak, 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 tak.
no. No to widzisz, to jest, to czuć właśnie, tak, także to wszystko razem, ja bym to do ramenu trochę właśnie porównał, że jest to gdzieś tam ta taka e, ramenowość w tym, e, w tym piwie.
Mhm. W aromacie, natomiast w smaku jest bardzo rześko też.
W, aroma, w smaku te, tak, ale też właśnie w smaku e, lekkie um, umami jest.
Mhm.
Także jest to bardzo ciekawa we, wersja i e, tak jak wersja domowa e, Penera była e, na festiwalu piwowarów domowych, była przegięta, wziąłem łyk, podszedłem i o, to już jakby musiałem płukać, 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 żeby spróbować innych piw.
Przegięta.
Tak, tak tutaj jest balans bardzo fajny. No osoby może, które bardzo lubią ostre, będą zawiedzione lekko, ale to tu nie chodziło, żeby zniszczyć się ostrością, tylko chodziło, żeby właśnie delikatnie
Jasne.
Jest delikatne pieczenie, takie
polecieć. Tak, tak.
Tak, rozgrzewanie plus bardziej
rozgrzewanie w ustach, a
Jakaś tam pikantność i aromat, tak.
aromat tej wędzonej papryki, który jest ważniejszy niż ostrość, nie?
No ale Seba, też ta wersja grodzisz, grodzisza z chipotle, nie wiem czy chipotle, czy inna papryczka, pięć lat temu chyba.
Tak, mieliśmy też takie grodziskie.
Ono było niesamowite.
Tak, tak, oczywiście, nie? Yy, tam też, tam to, tam, tam to ważył Józek, nie?
I my tam to też
Nie, nie Miki.
Mhm. Józek, pozdrawiamy.
Natomiast, yy, oczywiście, natomiast yy, wychodzi na to, że i Miki, i Józek mają podobne kubki smakowe, podobny szczyt piwowarski, bo tam to również nie było, nie szło w ostrość, tylko właśnie bardziej w podbicie aromatu, nie?
Tak, nie było przegięte. Tak, tak, tak.
Tą papryczką.
Czyli grodzisze z y, Harpagana.
są.
Na...
Znaczy my byśmy chcieli ważyć tego dużo więcej, tylko wiecie, to jest tak ciężki <laughs> styl do
Znaczy są.
ciężki temat.
sprzedaży, ale wszyscy jesteśmy fani grodziskiem.
Jak, jak się pytacie oczywiście, gdzie Można spróbować dzikie grodziskie.
Tylko w samych kraftach.
Tak najszybciej.
Dokładnie, to jest projekt Marcina i...
No, no tutaj to jest taki miniaturkowy projekt oczywiście, mm. który można ca-, cały czas je, jeszcze kupić. Du-, duża warka była z Mariensztatu, więc to można w, pu-, w puszkach kupić i ono, spróbujcie, bo ono się bardzo fajnie zmienia.
Tak. O.
E, ono z czasem naprawdę, tak jak każde dzikie piwo, ono zyskuje, bo to...
Znaczy w ogóle jak, jak chcecie kupić gdzieś grodziskie na szybko, to chyba najszybciej właśnie w samych kraftach u Marcina. Po festiwalu piwowarów domowych mieliśmy rozmowę z jakimś Włochem i kolesiem, Polakiem, który mieszkał we Włoszech bardzo długo i się pytał, że chce kupić dwa kartony grodziskiego gdzie?
O.
Gadamy z Kowalem, Kowal mówi chyba tylko u Kwila, nie?
Tak.
<laughs> I koleś na drugi dzień pojechał, nie wiem jak się temat zamknął, wiem, że wiem, że wiem, że wysłaliśmy go do samych kraftów, nie? Więc potrzeba grodziskiego jest spełniona w samych kraftach.
Znaczy no, dostępność z zwykłego grodziskiego, w sensie z Grodziska jest raczej tam w, w Kerfach i w jakichś e, paru marketach jeszcze e, jest, ale to jest jedyne grodziskie chyba, które tak jest szerzej dostępne.
To kiedyś było, pamiętam, w Żabce dostępne, ale to już minęło dawno te czasy.
E, no to już nie, to już, to już minęło. Na, natomiast pojawiają się, no tak, no.
No tak, no ale rozmawiamy o wersji zwykłej, a tutaj mamy coś zupełnie innego, tutaj
Dzikiej. Tak, no tutaj to jest...
Tak.
mamy eksperymenty.
Ale w specjalistycznym sklep, sklepie na, na, nadal gdzieś je-, jeszcze można wy, wy, wyhaczyć ten właśnie ma, ma, Mariensztat
Mm.
Marysia Towe, no.
puszkowany, tak, tak.
Dogadaliście się odnośnie przyszłego czerwca, przyszłego święta Grodziskiego, żeby coś zrobić?
Jeszcze nie, ale jest otwarta,
Nie. Ale to jest dobry, dobry pomysł.
Całkiem dobry pomysł.
otwarta sprawa, bo y, akurat Harpagan nie brał udziału czynnego w tym święcie grodziskiego, więc może,
My nie mieliśmy nic.
Yy, ludzie w komentarzach piszą, tylu grodziszów na rynku to nie było.
może w przyszłym roku.
Ty podchodziłeś pesymistycznie, że już nie będzie, ale dlaczego?
Nie było, nie było nigdy. Znaczy, generalnie zobaczymy, jaki będzie przyszły rok. No teraz mamy znowu af- af- aferę z dwutlenkiem węgla, czy tam jeszcze inne afery będą, podwyżki i tak dalej. Natomiast zobaczymy, jak piwowarstwo będzie wyglądać za rok, bo to jest za rok w końcu.
Znaczy każdy kolejny rok jest gorszy.
No, no, jest ciężko.
<laughs> Więc zobaczymy, co
Wymagający się mówi. Wyzwania
Tak,
Wyzwania, tak.
stoją.
ale no pod, pod kątem bycia browarem jest coraz gorszy, nie?
Natomiast, natomiast teraz jakby pod, podsumowując historię gro, gro, grodziskich no, no, nowożytnych, czy, czy, czyli nowofalowych od, od tego grodziskiego z Artezana przez Smoked Kraków z pracowni piwa i tak dalej, co potem było.
Mhm.
Smoked Kraków zresztą był w trzech albo czterech nawet wersjach e, swoich, więc kiedyś to tak jakby tak, takie mini, mini bogactwo przez chwilę było. Potem było zaorane prawie nic. Potem było otwarcie browarów w, w Grodzisku. Wydawało się, że znowu będzie więcej, no i potem to też tak troszkę zjechało na rzecz A P
Mhm.
Wyhamowało.
A, I P A. Natomiast zeszły rok pojawiło się parę, tam cztery, pięć, potem sześć, coś takiego. A w tym roku, no, no w międzyczasie oczywiście no, Pinta puszczała y, swoje grodziskie parę razy, y, razem z Nepomucenem ze, ze Śliwką. No takie różne akcje pojedyncze z browarów były, po czym wycofywa, wy, wycofywano się, się, się z tego.
Mhm.
A w tym roku jakby wszyscy naraz zrobili te grodziskie i, i ja jeszcze nie, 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 nie policzyłem, ale na koniec roku może zrobimy jakiś podsumowujący materiał o grodziskim, to może się okazać, że będzie trzydzieści na przykład różnych grodziskich.
Jasne. Nie, ale, ale zobaczcie, no przecież...
Tego nie było nigdy i dlatego mówię, że już może nie będzie, bo to naprawdę jest tak Już taka liczba, że ja myślałem, że
Tak.
Ale wiecie, to też jest związane z tym, że, że yy, rosnące ceny produkcji i tak dalej też wymagają na browarach powrotu do klasyki.
będzie kilkanaście.
A grodziskie jest takim...
Ale okazuje się, że, że słód grodziski nie jest aż taki tani, jakby
No ta,
Mm.
się mogło wydawać.
jasne, ale no wiesz, on mniej słodu, nie ma chmielu i tak dalej, więc to też jest tanie
No tak.
Znaczy chmiel, chmiel jest, chmiel,
piwo w produkcji, nie?
Chmiel jest.
chmiel musi być.
Znaczy to wiesz, kurwa, ale nie masz dwadzieścia, dwadzieścia gramów hop rate'u, nie?
No, no nie, no, no, no nie masz chmielonego, tak, trzydzieści gram na, na litr.
<laughs> No właśnie, nie? Więc, więc to piwo jest tanie w produkcji, jakby nie patrząc. Więc też ludzie do niego wracają, bo jak mogą wrócić do Pilsa, do właśnie do E S B, który jeszcze Irish Red Ale coraz więcej się pojawia, no tak samo właśnie pojawia się więcej grodziski, bo jest tanie, a może w końcu ktoś zacznie to pić, nie?
A jeszcze czynnik pogodowy. My, my wa- Słuchajcie, my w Warszawie mamy od trzech tygodni upały.
Bo my, my chlejemy, no wiadomo, nie?
No dzisiaj jest, teraz to już nie, ale trzydzieści pięć stopni dzisiaj, no.
Właściwie nie, nie ma deszczu. Tak, ale, ale też to jest piwo idealne na taką strasznie gorącą aurę, więc yy, idealnie. No. Dobra, słuchajcie. Pijmy grodziskie.
Zdróweczko.
Ja akurat mam rok Pilsa, ale spoko. <laughs>
No, także po dzikie grodziskie do samych kraftów. Zdecydowanie.
Chyba nie tylko po dzikie, bo ogólnie grodziskie.
Ogólnie, tak jest.
To jest taki pub stolicowy, bo w stolicy, ale to, to... Czy może... Kurwa, wiecie, o co mi chodzi?
Hmm? No.
Stolica Grodziskiego.
Stolica Grodziskiego, no. Nie, nie, nie Grodzisk właśnie Wielkopolski, tylko same
Po, poza,
Kurczę.
krafty!
O, o, grubo.
Ale to powiedziałeś teraz ostro.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Marcina Ostajewskiego, żeby nas tutaj nie...
Marcin!
Marcin, musisz przenieść produkcję tu. W podwórku jest miejsce.
Okej, na razie.
Cześć. Pa.
Trzymajcie się.